Pan z Wami i z duchem Twoim, słowa Ewangelii, według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie, w owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta. Żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, Nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze. I trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł Pański, i chwała Pańska zewsząd ich oświeciła, tak, że bardzo się przestraszyli. I anioł rzekł do nich: Nie bójcie się. Oto zwiastuje Wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się Wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla Was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach. Na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. Oto słowo pańskie, chwała Tobie, Chryste,